Fajne są walentynki, tylko najgorsza rzecz, która może się stać z walentynkami, to taka, że walentynki będziemy obchodzić tylko raz w roku i cała napinka będzie związana właśnie tylko z tym dniem, a to nie o to chodzi. Do czego też zachęcamy, to żeby sobie wprowadzić taki nawyk, żeby co najmniej jeden posiłek wspólnie zjeść ze swoją żoną, ze swoim mężem.
O, uczcie się od siebie nawzajem, próbujcie różnych rzeczy, bo czasami też tak bywa, że ktoś chce coś zrobić, a druga osoba mówi nie, nie, ja tego nie chcę, bo ja tego nie lubię, a nigdy nie próbowałeś. A może się okazać, że to będzie fajna zabawa.
Żeby to nie było tak, że no dobra, spędzam czas z żoną, idę do kina. <laughs> I co? No i posiedzieliśmy w kinie, obejrzeliśmy film i wychodzimy i wracamy do domu. Nie, żeby po prostu mieć ten też taki czas, kiedy się zatrzymujecie, siadacie i spędzacie ze sobą po prostu czas rozmawiając, czy milcząc jakkolwiek, ale po prostu, żeby był ten czas taki...
Milcząc? Nie ze mną te numery.
Ja wiem, że z tobą nie ma.
Dlaczego niektóre związki trwają długie lata, a inne rozpadają się szybko?
Czy można stworzyć związek idealny?
Jak długo trzeba kogoś znać, aby mieć pewność, że ta osoba jest tą właściwą?
Od 8 lat jesteśmy małżeństwem i obserwujemy siebie oraz inne pary małżeńskie, zastanawiając się, co sprawia, że niektóre związki rozkwitają, a niektóre usychają.
A może jest gotowy środek na to, aby stworzyć wymarzony związek?
Zapraszamy Was do wspólnej podróży, gdzie bazując na doświadczeniach własnych oraz naszych gości, spróbujemy przenieść relacje na wyższy poziom. Cześć, witamy Was w KorgoŚwiatku. Dzisiaj Serce i Rozum. I dzisiaj sobie porozmawiamy, jako że jesteśmy...
Świeżo po walentynkach. Myślę, że spędziliście je w sposób, który zapamiętacie, bo my na pewno tak.
Tak, bardzo, bardzo fajna randka, ale to może kiedyś przy innej okazji.
Opowiemy następnym razem.
I dzisiaj chcielibyśmy właśnie, nawiązując do Dnia Świętego Walentego, coś właśnie tutaj w tym temacie z Wami porozmawiać, podzielić się.
Tak, ale dlatego, że walentynki są raz w roku, a czas spędzany razem może być częściej i powinien być częściej, jeżeli chcemy, żeby nasze związki rozkwitały jak przepiękne ogrody, to powinniśmy spędzać ze sobą jak najwięcej czasu, pielęgnować te momenty, celebrować te momenty i dzisiaj chcemy sobie właśnie o takich momentach porozmawiać. Ciekawa jestem, jak wy spędzacie czas z sobą. Piszcie, inspirujcie też, inspirujmy siebie nawzajem, a my Wam dzisiaj powiemy troszeczkę z naszej perspektywy, jak to jest u nas.
Tak, bo
Co lubimy, nad czym musimy popracować, bo są fajne rzeczy, Ale no, chcemy popracować też nad jednym punktem, o którym będziemy mówić, bo wydaje mi się, że to jest takie fajne.
Zdecydowanie tak, bo jak to w walentynkach? Fajne są walentynki, tylko najgorsza rzecz, która może się stać z walentynkami, to taka, że walentynki będziemy chodzić tylko raz w roku i cała napinka będzie związana właśnie tylko z tym dniem, a to nie o to chodzi, bo chodzi o to, żeby te walentynki trwały cały rok i to de facto od nas to zależy, co my zrobimy ku temu, żeby tak właśnie nasze związki wyglądały. Więc my się dzisiaj z Wami podzielimy takimi sposobami na to, jak w miły, sympatyczny sposób spędzać ze sobą czas. Może jeszcze Wam się nie udało akurat, bo nie wiem, bo nie trafiliście, nie udało Wam się zarezerwować stolika, nie dostaliście się do kina czy gdziekolwiek, nie było miejsca, no to a nuż może coś stąd weźmiecie i w najbliższych dniach po prostu wdrożycie w życie i będzie fajnie.
I stanie się to takim stałym punktem waszego pożycia małżeńskiego, jak to mawia mój mąż.
To jest mój tekst pożycia małżeńskiego, tak. Karince się to bardzo podoba.
Skradłam. Trochę mnie to rozśmiesza, takie poważne pożycie małżeńskie.
Pożycie małżeńskie. No ale to...
Skąd to wziąłeś w ogóle?
A nie wiem. Tak jakoś po prostu.
No niezłe, niezłe.
Dobra, czyli...
Zaczynamy. Pierwszym, wydaje nam się, fajnym takim sposobem na spędzanie wspólnego czasu to są wspólne wyjazdy. Może to być jakiś wyjazd weekendowy, może to być wyjazd w tygodniu. Na takich wyjazdach można ze sobą bardzo dużo spędzić czasu, dużo rozmawiać, a my kobiety, wiecie, lubimy te rozmowy, tak? A często jest tak w codziennym życiu, panowie zawsze, dobrze, pogadamy jutro, jutro. I tak to się odwleka, odwleka i czasem nie dochodzi do tej rozmowy. A na takich wyjazdach możemy ze sobą spędzać czas, możemy celebrować wspólne chwile, jeść pyszne jedzonko i bardzo dobrze się ze sobą bawić.
O.
Ale chcemy Was zachęcić również w tym temacie do takiego spontanu. I my taki spontan kiedyś zrobiliśmy, czysty spontan, nie planowaliśmy. I to było takie fajne i pamiętamy to do dzisiaj.
Tak. Wracaliśmy z wyjazdu służbowego do Tarnowa i wracając po prostu tak nagle spontanicznie wymyśliliśmy, że a
A ciekawe, kto to wymyślił, nie?
już teraz, no chyba ty, Miśku.
No oczywiście, że ja.
No, niech będzie, nagrało się, także poszło, że to tak.
Bardziej kreatywną osobą w naszym związku jestem ja.
Tak.
Chociaż mojemu mężowi też się zdarza.
Tak, zdarza się czasami, no. Także.
Ja wymyślam, a on realizuje. To jest najważniejsze. Nie wszystko.
No i wracając właśnie do tego wyjazdu służbowego do Tarnowa, wracaliśmy i Karinka wpadła na pomysł, który mi się spodobał spontanicznie, żeby po prostu zatrzymać się w hotelu No i trafiło tak, że zatrzymaliśmy się w hotelu.
Tak, tak, a jeszcze nie zdradzaj.
A, no. Dobrze.
Wiecie, mieliśmy zaplanowany czas właśnie tego wyjazdu i wiedzieliśmy, że nasze dzieci zostają u babci. I kiedy wracaliśmy, mówię, kurczę, takie piękne okolice, zostańmy sobie gdzieś na noc. Nie mieliśmy nic ze sobą, żadnej szczoteczki do zębów, po prostu no nic, nie było to planowane. I tak jak to...
Także jak nie było szczoteczki, to był test małżeński. Jak nie było szczoteczki do zębów.
Ale kupiliśmy te szczoteczki w sklepie przecież, pamiętasz to.
Tak.
No, parę rzeczy kupiliśmy w sklepie.
Tak.
No, żeby nie było. I postanowiliśmy sobie, że pójdziemy sobie do kina, zjemy jakąś pyszną kolację i po prostu zostaniemy sobie gdzieś na noc, w jakimś fajnym hotelu. A że lubimy takie fajne jakieś miejsca, no to postanowiliśmy poszukać szybciutko takiego miejsca, ale no, za późno wpadliśmy na ten pomysł i tak się okazało, że już jesteśmy przed Katowicami. W Katowicach no, nic specjalnego jakby takiego nie było.
Mhm.
Może nie znaleźliśmy my.
No, no. Do meritum, do meritum, kochanie.
Ale okazało się, że nagle gdzieś w okolicach Katowic jest hotelik, gdzie jest w pokoju sauna i tak było naprawdę ładnie, nie? Takie ładne, ładne zdjęcia, fajny hotel. Dzisiaj chyba zrobimy nawet reklamę temu hotelowi, nieplanowaną, ale dobra, na pewno zachęcamy, żebyście kiedyś przetestowali. Pyszne jedzonko <laughs> i fajne pokoje, tak.
Fajne pokoje. Mhm.
I postanowiliśmy, o, to tam sobie pojedziemy. I wiecie, co się okazało i co było najśmieszniejsze? Że ten hotel znajdował się 15 minut od naszego domu, bo to było w Łaziskach.
Górnych, tak.
Tak. I to było takie naprawdę zabawne, bo tak się śmialiśmy, mówimy, kurczę, my jesteśmy 15 minut od domu, a my postanowiliśmy zostać w tym hotelu, nie? I to był super czas. Wygrzaliśmy się w saunie, mieliśmy romantyczny wieczór i pamiętamy to do dzisiaj. Jeszcze uwiecznienie, pamiętam tego momentu, było, że jechaliśmy, to była taka pogoda w ogóle wiosenna, a kiedy wstaliśmy rano i spojrzeliśmy za okno, to zaczął pruszyć śnieg i było tak pięknie, romantycznie.
Tak, także takie spontane.
Także takie spontany też są wskazane i są naprawdę bardzo fajne, nie? Bo to się pamięta, takie rzeczy się pamięta. Wiecie, my czasami tak wręcz możemy jakby poskąpić tego, ale po co wydać kasę na ten hotel? A słuchajcie, to jest coś, co zapamiętasz do końca życia. Czasem wydajemy pieniądze na bzdety, na jakieś rzeczy, które no, są fajne, ale zapominamy nawet o tym później, po miesiącach, latach. A to jest rzecz, która zostaje. Ten czas spędzony razem, który celebrujemy, celebrujecie, jest naprawdę taki właśnie ważny i to jest coś, co można opowiadać dzieciom, może znajomym, którzy się śmieją.
Cytując klasyka z tego programu, bym powiedział wręcz, że to jest kluczowe,
Tak, tak.
<laughs> żeby to...
Także zachęcamy Was do takich właśnie spontanów, jeżeli chodzi o wyjazdy, o czas z sobą, o spacery, rozmowy, bo to jest bardzo, bardzo potrzebne.
Tak.
Drugim takim punktem jest...
Romantyczne kolacje. Romantyczne kolacje. I tutaj to pełna, pełna dowolność, jeśli chodzi o kreatywność, bo to zarówno czy to w domu, czy gdzieś w restauracji można fajnie zaaranżować i naprawdę to
Tak.
przynosi bardzo fajne efekty.
Mhm.
Mówię to z autopsji, wiem, o czym mówię. I do tego też zachęcam, panowie, jeżeli jeszcze nigdy wcześniej czegoś takiego nie zrobiliście albo robicie to bardzo sporadycznie, zaplanujcie to, zaskoczcie, zaskoczcie.
Zaskoczcie i zaskoczcie waszą ukochaną.
Jeśli chodzicie cały czas do restauracji, zaskoczcie, zaskocz. Może w domu ugotuj coś.
Mhm.
Ja pamiętam, jak no, coś takiego kiedyś zrobiłem Karince, że
Oj, to było bardzo miłe.
zaaranżowałem wszystko i wszystkich, że po prostu ona się nie spodziewała tego, że przyjedzie po pracy, a tutaj rolety pozasłaniane i w domu czeka mąż z kolacją.
Czeka mąż.
No a tak.
Nawet zapalił świeczki i zrobił taką...
No ale już tam w szczegóły nie będziemy wchodzić, co tam co później, ale mężczyźni wiecie, o co chodzi, także pamiętajcie o tym, że romantyczny czas jest bardzo ważny, romantyczne kolacje, ten czas spędzony razem, patrzenie sobie w oczy i tak dalej, i tak dalej.
No tak, ale to było takie piękne.
To jest coś, co
Jest bardzo potrzebne. Jeżeli zapraszasz żonę właśnie często do restauracji, super fajnie, ale zrób właśnie coś dla niej w domu. Natomiast odwrotnie, jeżeli cały czas się stołujecie w domu i robicie takie kolacje, to właśnie zaplanuj to w swoim budżecie właśnie na ten rok, a jest okazja, dopiero się rok zaczął, że na takie kolacje raz na jakiś czas będziecie wychodzić, bo to jest bardzo potrzebne, nie? Bardzo potrzebne i takie właśnie randki wspólnie. I tutaj Bartek Nosiadek bardzo fajnie mówił o tym czasie z żoną, nie?
tak. Odsyłamy do wywiadu z Bartkiem Nosiadkiem na naszym kanale.
Tak. Jak to zrobić, kiedy masz czwórkę dzieci? Da się.
Da się. A jak to zrobić? No to koniecznie musicie zobaczyć odcinek właśnie z Bartkiem Nosiadkiem w cyklu Męskie Pogaduchy, gdzie naprawdę tam jest grubo.
Przesłuchajcie. A tak a propos, to wielu z naszych znajomych naprawdę zainspirował ten odcinek i jednym z planów, który sobie wytyczyli na ten rok, to są właśnie takie randki tylko i wyłącznie z żoną, wyjazdy. I to jest naprawdę fajne, że uczymy się od siebie nawzajem, nie?
Tak.
No.
Więc wyjazdy, kolacje.
Tak.
No tak, kolacje to też śniadanie, nie? Ale dobra, to kiedy indziej. Wspólne gotowanie?
Wspólne gotowanie i to jest punkt, nad którym my chcemy popracować w tym roku, bo my często nie gotujemy wspólnie, ale robiąc ostatnio makówki, to była fajna zabawa.
Tak, no pobawiliśmy się.
I wiem, że ten odcinek Wam się podobał, bo dostaliśmy informację, że nawet byście chcieli więcej takich odcinków w kuchni, no to my musimy naprawdę się naciągnąć, nie? Korga?
Zdecydowanie tak, no. Wiesz, że tutaj po prostu to gotowanie,
No. Tak.
gdzie de facto no to, co Karinka powiedziała, my jakoś tam nie spędzamy dużo czasu w kuchni. Niemniej jednak, kiedy już nadarza się okazja, No to też jest taki fajny wspólny czas, gdzie tam sobie po prostu gotujemy, stoimy,
Stoimy koło, no tak.
prześmiewczo się tutaj traktujemy i to jest takie fajne, że w tych małych rzeczach można też wspólnie gdzieś tutaj ten czas spędzić, ale to, co jest takie ważne, do czego też zachęcamy, to żeby sobie wprowadzić taki nawyk, żeby co najmniej jeden posiłek wspólnie zjeść ze swoją żoną, ze swoim mężem, bo wiadomo, różnie w ciągu dnia, bo różnie biegamy, czasami ktoś szybciej zaczyna pracę, ktoś później, śniadanie może być problematyczne, bo różnie wstajemy, ale żeby sobie zaplanować, żeby chociaż jeden wspólny posiłek zjeść ze swoją żoną czy ze swoim mężem.
O. W ciągu dnia, nie?
My to gdzieś tam staramy się mocno kultywować i to jest fajne, kiedy po prostu wyłączacie się, zatrzymujecie i macie ten wspólny czas dla siebie, jedząc posiłek razem.
Tak.
I to jest takie...
Gotowanie jest fajne, ale też powiem Ci, teraz mi tak przyszło, że nawet drobne rzeczy, znaczy drobne, może nie takie drobne, bo jakieś tam remonty w domu typu malowanie, tapetowanie też można robić razem i przy tym może być naprawdę fajna zabawa, chociaż ja bym tego na pewno nie wprowadziła, jeżeli chodzi o nas tutaj, bo chyba prędzej byśmy, <laughs> no może nie pozabijali się, ale tu by mogło być ostrzej, prawda, jakbyśmy coś wspólnie razem, bo mój Tomek nie cierpi remontów i na ten...
To ja umywam ręce od tego, to nie?
Ja to rozumiem, słuchajcie, i nawet właśnie tak jest zaplanowane, że go zawsze nie ma, jak są te remonty po prostu, jak tutaj ktoś przychodzi, jacyś fachowcy.
Nienawidzę remontów, nienawidzę remontów. Ja w remontach lubię to, że kiedy się remont zaczyna, ja wychodzę z domu i lubię powrót, kiedy już jest wszystko gotowe i takie remonty to uwielbiam.
Także tak. I tak też jest dobrze, ale jeżeli lubicie razem coś robić, bo przy tym naprawdę może być świetna zabawa, zawsze ktoś kogoś może pomalować. Mi by się tak marzyło, Korga, chociaż garaż pomalujmy razem.
Mi się chce za dużo chyba jakiejś komedii oglądałaś, że tak z tym malowaniem.
No właśnie nie, dawno nie oglądałam. Dawno nie oglądałam.
Bo to tam na filmach zawsze było tam, że się malują jakoś tam, nie?
No tak, to chyba jeszcze z dzieciństwa pamiętam. Patrz, jak to zostaje w głowie, no.
No właśnie.
Co te seriale i te komedie romantyczne robią z kobietami?
Dobra, to ci pomaluję. To ci pomaluję, to ci pomaluję w takim razie. Więc ten wspólny czas od gotowania przez remonty
Po spontan.
po spontan,
I jeszcze co? Razem. Ja myślę, że bardzo wielu z Was lubi kino, lubi kabarety. My lubimy, nie? Kabarety.
rety, kabarety.
Też my z sobą mamy niezły kabaret, nie?
Kino, kabarety, koncerty.
Mężu.
I to też jest pewna forma, którą my osobiście lubimy spędzać razem wspólny czas. Jednak to, co jest bardzo ważne, na co też zwracamy uwagę, to żeby ten wspólny czas był albo przed, albo po tym koncercie. Żeby to nie było tak, że no dobra, spędzam czas z żoną, idę do kina. <laughs> I co? No i posiedzieliśmy w kinie, obejrzeliśmy film i wychodzimy i wracamy do domu. Nie, żeby po prostu mieć ten też taki czas, kiedy się zatrzymujecie, siadacie i spędzacie ze sobą po prostu czas rozmawiając, czy milcząc jakkolwiek, ale po prostu, żeby był ten czas taki...
Milcząc?
Nie ze mną te numery.
Ja wiem, że z tobą nie, no ale...
Nie, nie milcząc. Panowie, nie milczcie, bo kobiety muszą się wygadać, nie? Chyba że, a zwłaszcza właśnie jak kobiety gadają, to faceci nawet powinni chyba trochę milczeć. Bo to jest błąd, jak facet chce rozwiązać problemy kobiety, on po prostu musi ją wysłuchać.
Tak, ja to opanowałem do perfekcji, jeśli chodzi o moją Karinkę, także...
I to jest ważne, nie? Wysłuchać, zrozumieć. Broń Boże radzić tak na... Chyba że naprawdę ona tego chce, ale to też trzeba uważać z tymi radami, nie?
No, także fajną formą koncerty. Ostatnio byliśmy w Warszawie na koncercie hip-hopowym.
Mhm.
Karinka, tak.
Byłam.
I mówię, tak, brała udział, tak, szalała, skakała.
Brałam udział. Szalałam.
No nie będę mówił, co dalej jeszcze robiła, więc... Ale więc to jak najbardziej tylko ważne, żeby mieć ten moment, kiedy albo przed tym, albo po tym, żeby sobie po prostu usiąść i spędzić faktycznie ten aktywnie czas między sobą.
Tak. Porozmawiać. Bo wiecie, właśnie czasami słyszymy, nie? Takie rzeczy, że a, mam super czas z żoną, idziemy do kina, nie? I tak naprawdę jak ten czas jest taki, że idziemy do tego kina, ale potem sobie rozmawiamy, pijemy kawę albo idziemy na kolację, no to jest taka fajna randka, nie? Ale jeżeli jest tylko tak, że wiecie, wchodzicie do kina, wychodzicie i w ogóle nie gadacie ze sobą, no to mój Tomek czasem mówi, spędziliśmy ze sobą czas, nie? Bo zdarzało nam się tak, że pojechaliśmy do kina tak naprawdę nie spędzając, a ja mówię, ale to nie była randka, to było tylko kino, nie? Bo my nie byliśmy nigdzie na kawie, ani coś zjeść, tylko po prostu to był taki szybki wypad, nie?
Tak, taki szybki numerek, nie?
No.
W cudzysłowie. Więc no.
No.
No i spinając to,
Tak.
jaki jeszcze sposób mamy
Jaki jeszcze sposób mamy?
na spędzanie wspólnie fajnie czasu? No to coś, co w naszej sytuacji gdzieś tam kultywujemy, tak to można powiedzieć.
Można?
Jakieś wspólne zainteresowania, pasje, żeby to wspólnie razem robić, żeby to również nas łączyło. My na przykład temat zdrowia jest gdzieś tam nam bliski, temat siłowni
I chodzimy razem.
i chodzimy razem.
Tak.
Chodzimy razem, Karinka sobie pije kawę, ja ćwiczę, ale generalnie
Wcale tak nie jest.
jesteśmy tam razem.
Kłamie.
Więc tak, Karinka też ćwiczy, ale żeby też tutaj wspólnie, jak nie macie pomysłu, usiąść, zastanowić się, co ewentualnie moglibyście robić razem, co moglibyśmy robić razem, żeby...
Ja też ćwiczę. Mhm. Są kursy tańca, co prawda zawsze chciałam iść na taki kurs, ale chyba taka jestem kiepska w tym tańcu, że mąż mnie jeszcze <laughs> nie zabrał.
No musisz najpierw poduczyć, żeby na ten kurs tańca pójść, nie? Także to tam to...
No, już mam kompleks na tym punkcie, bo tak dogadujecie.
No, także...
Córka i ojciec po prostu, że matka, co? Nie ma poczucia rytmu, ale ja się lubię wygłupiać.
Nie masz kocich ruchów po prostu, nie? Także to...
No dobra, dobra.
No, więc warto. Cały czas jesteśmy gdzieś tam na początku roku, więc można sobie pewne rzeczy po prostu zaplanować.
Mhm.
Jeśli wczoraj nie udało Wam się na walentynki czegoś zaplanować, zorganizować, no to może się zainspirujecie, a nuż tutaj w tym momencie jakiś koncert, może jakiś kabaret, może pójście do kina, a może romantyczna kolacja, a może taki spontaniczny wyjazd.
To może się zainspirujecie i coś wykorzystacie. Mhm. Zróbcie to, po prostu zróbcie to. I róbcie to często.
Tak. Permanentnie, konsekwentnie, stale, żeby o tym nie zapominać, bo ten wspólnie spędzany czas, a on jest bardzo ważny.
Cementuje związek, jest bardzo potrzebny i sprawia, że jest coraz lepiej. A my też wspólnie czas, słuchaj, taką, to jest właśnie ten KorgoŚwiatek, powiem Wam, że to jest taki czas, kiedy spędzamy go wspólnie i pomimo, że no to wymaga takiego, wiecie, zaangażowania i naprawdę wydawało mi się, że to jest tak prosto nagrać film, okazuje się, że wcale nie jest tak prosto, ale to jest taki fajny czas dla nas, że tak po prostu, nie? Tak on nas gdzieś też scala, tak, nie wiem, przybliża do siebie, dowiadujemy się nawet czasami rzeczy, o których nie wiedzieliśmy, nie?
Tak. O, czego ja się swojej żonie dowiedziałem. Ojej, ale to Wam powiem też w swoim czasie.
<laughs> Także zachęcamy Was, bądźcie kreatywni, spontaniczni, działajcie razem i uczcie się od siebie nawzajem. Próbujcie różnych rzeczy, bo czasami też tak bywa, że ktoś chce coś zrobić, a druga osoba mówi nie, nie, ja tego nie chcę, bo ja tego nie lubię, a nigdy nie próbowałeś. A może się okazać, że to będzie fajna zabawa.
Właśnie, także spędzajmy wspólnie ten czas, znajdźmy sobie swój sposób, gdzie będziemy się rewelacyjnie realizować i działajmy, działajmy, działajmy.
Mhm. Tak. Także życzymy Wam cudownego wieczoru, czy tam, nie wiem, popołudnia, bo nie wiem, kiedy będziecie oglądać ten film.
I niech walentynki trwają cały rok dla Waszych związków, dla Waszych relacji, dla Waszych małżeństw.
Taki, o, piękne. To jest piękne.
Niech to nie będzie tylko ten 14 luty, tylko niech to będzie cały, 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 cały rok, kiedy po prostu obdarowujemy się.
I z tym życzeniem Was zostawiamy. Pozdrawiamy serdecznie. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek i te rady, to subskrybujcie nasz kanał i
I do zobaczenia za tydzień.
do zobaczenia.